Dzień dobry. Dzisiaj podzielę się z Wami e, takim doświadczeniem pracy w fundacji na rzecz niepełnosprawnych. Był to temat e, mi bliski z oczywistych względów i, i bardzo się, że tak powiem, w tym widziałam. W tym jakby w, w takim doświadczeniu i w takiej realizacji jakiegoś rodzaju pracy na rzecz nie tylko, nie tylko syna, ale też takim innym ludziom. A ponieważ moje nastawienie do jest bardziej, że tak powiem, po ludzku, czyli widzę bardziej człowieka i tego, co możemy zrobić, żeby, że tak powiem, jakoś włączać, aktywizować, ale też widzieć, że tak powiem, potencjał, a nie tylko co można na takich ludziach zarobić, jakie można zrobić, że tak powiem, imprezy, fajerwerki, warsztaty, szkolenia, kampanie, cudawianki. I jakby to było moim jakby taką ideą, włączając się w tą działalność, czyli widzę człowieka za każdym, za każdą jakąś tam subkontem, o, bo to, były, to są subkonta, żeby było jasne. Te subkonta, które zrobi ta farma subkont, która powsta, powstaje i dużo, bo za tym idą pieniądze, i, a za tym też idą machloje, za tym też idą e, trwonienie pieniędzy na jakieś wizerunki, kampanie typu high life, wiecie, a w gruncie rzeczy totalnie nie widzi się tam człowieka. Widzi się moloch, widzi się taki rodzaj tylko takiego, wiecie, takiego no totalnie biznesowego interesu. Dzisiaj naprawdę fundacje stały się interesem i bardzo często są to interesy ludzi powiązanych rodzinnie, ale też tych, e, że tam trzeba zasłużyć, trzeba się przysłużyć, czyli trzeba, że tak powiem, głaskać, trzeba wchodzić w tyłeczek i tak dalej, i tak dalej. Jak tego nie robisz, kopa w tyłek i do widzenia. I tego właśnie doświadczyłam w jednej z fundacji, którą tworzyłam. Ale tak się to skończyło.